THF 235 Puls AC/DC to wysokiej jakości zaawansowana spawarka przeznaczona do spawania metodą TIG oraz MMA. Główne przeznaczenie tego urządzenia to metoda TIG. Możliwość ustawień dla tej metody jest bardzo duży. Wymienię je pokrótce. Wybór prądu AC lub DC, funkcja puls, wybór kształtu fali dla prądu przemiennego AC, funkcja Bi-LEVEL, spawanie punktowe cykliczne, możliwość programowania oraz możliwość regulacji siły usuwania tlenków. THF 235 Puls AC/DC posiada solidną, metalową obudowę, od góry dwa uchwyty do przenoszenia, z tyłu wyłącznik główny oraz króciec do podłączenia gazu osłonowego. Z przodu miękki panel w języku polskim, cofnięty względem obudowy, co zabezpiecza go przed przypadkowym uszkodzeniem, a u dołu gniazda prądowe, sterowania, szybko złącze gazu. W komplecie z urządzeniem otrzymujemy uchwyt roboczy do spawania metodą TIG, przewód z zaciskiem masowym. Zobaczmy teraz w szczegółach, jak wygląda panel sterowania. Na środku od góry mamy cyfrowy wyświetlacz. Z boku kontrolki z przypisanymi jednostkami. Na środku od dołu mamy pokrętło, które jednocześnie pełni funkcję przycisku. W tym miejscu wybieramy metodę spawania. MMA, TIG bądź TIG z funkcją puls. Jeśli została wybrana funkcja TIG, to w tym miejscu wybieramy rodzaj prądu. Stały DC bądź przemienny AC. Jeśli został wybrany prąd przemienny AC, to w tym miejscu wybieramy kształt fali AC. Prostokątna, trójkątna, trapezowa lub sinusoidalna. Po prawo wybieramy dwutakt lub czterotakt, funkcję Bi-LEVEL, Spawanie punktowe cykliczne. Powyżej możemy zapisać bądź wybrać zapisany program. Do dyspozycji mamy 10 kanałów. Szanowni widzowie, to urządzenie posiada szereg zaawansowanych funkcji i ustawień. Nie jestem w stanie w tym krótkim filmie ich szczegółowo objaśnić. Zainteresowanym polecam zapoznanie się z instrukcją obsługi. Teraz pokrótce pokażę, co i jak można ustawić na drabince przebiegu prądu. Do poruszania się po drabince przebiegu prądu służą w sumie 4 przyciski. Te dwa zdublowane oraz przycisk, którym wybieramy parametry związane z prądem przemiennym oraz przycisk, którym wybieramy parametry związane z funkcją puls. Pierwszy parametr, który możemy regulować, który się tutaj na chwilę zaświeci, to czas wypływu gazu przed rozpoczęciem spawania. Kolejny, oznaczony na panelu symbolem iHot, to jest regulacja wartości hot start dla metody TIG. Ona ma dosyć spore znaczenie przy spawaniu metodą TIG prądem przemiennym i tutaj zalecana wartość tego prądu iHot wynosi około 60 do 70 A. IP, czyli wartość początkowa prądu spawania, TN, czas narastania prądu spawania i to wartość główna prądu spawania, czas opadania prądu spawania oraz wartość końcowa prądu spawania. Jeżeli wybierzemy funkcję Bi-LEVEL, to ten ostatni parametr IK to jest jednocześnie druga wartość prądu spawania w funkcji Bi-LEVEL. Ona jest tutaj zaznaczona na panelu symbolem I2BI. Jeżeli spawamy metodą TIG z prądem przemiennym AC, to tym przyciskiem wybieramy AC częstotliwość, czyli częstotliwość zmiany polaryzacji, balans zmiany polaryzacji oraz dodatkowo parametr, który jest niezwykle rzadko spotykany w urządzeniach spawalniczych. Jest to w zasadzie nowość, czyli regulacja siły czyszczenia. Co tym robimy? Regulujemy siłę usuwania tlenków znajdujących się na powierzchni jeziorka spawalniczego. Jeżeli spawamy metodą TIG z pulsacją prądu spawania, tym przyciskiem wybieramy częstotliwość pulsacji, prąd spawania szczytowy prąd spawania bazowy oraz balans pulsacji. Żeby skorzystać z funkcji Bi-LEVEL, urządzenie musi być ustawione w czterotakcie. Tutaj jest pierwsza wartość prądu spawania w funkcji Bi-LEVEL, a tutaj druga, tak jak już to mówiłem wcześniej. Jeżeli mamy tak ustawioną spawarkę, to wówczas poprzez kombinację wciśnięć i zwolnięć przycisku na uchwycie TIG możemy przechodzić płynnie pomiędzy wartością tą i tą, bez wygaszania łuku. Jeżeli wybierzemy spawanie punktowe, to wówczas tym przyciskiem nie regulujemy już parametrów związanych z pulsacją prądu spawania, tylko regulujemy czas spawania w punkcie oraz czas całego cyklu. Proszę zobaczyć, zaświeciła się kontrolka przy S, czyli przy sekundach. Tutaj regulujemy czas całego pojedynczego cyklu. Ustawimy na przykład 10 sekund. To znaczy, że 10 sekund to jest czas spawania w punkcie plus czas przerwy. A w tym miejscu ustawiamy czas spawania w punkcie. Czas cyklu ustawiłem na 10 sekund. Czas spawania w punkcie ustawiłem na 5 sekund. To znaczy, że urządzenie przez 5 sekund będzie spawało w punkcie, a 5 sekund kolejnych będzie miało przerwę. Tylko jedna ważna rzecz. Urządzenie w trakcie przerwy nie wygasza łuku, tylko przechodzi w stan podtrzymania. Łuk jarzy się cały czas, natężenie prądu wówczas wynosi 5 A. Jak się programuje to urządzenie? W bardzo prosty sposób. Ustawiamy parametry, jakie nam są potrzebne. Wciskamy kontrolkę zapis, wybieramy numer kanału, naciskamy, wyświetla się komunikat done, czyli że zapamiętane. Jeżeli chcemy przywołać program, kanał, na którym było coś zapisane, mieliśmy ósemkę, wciskamy, gotowe. Bardzo prosty sposób programowania.